trzynastego czerwca po raz dwunasty odbyły się izabelińskie spotkania z książką. Jak co roku miejscem spotkania był Dom Kultury Izabelin. Przybyło wiele osób z całej gminy, jak i sporo warszawiaków. Na kiermaszu można było zapoznać się z ofertą wielu wydawnictw i antykwariatów z całego kraju. Imprezie towarzyszyła swobodna atmosfera, dlatego odwiedzający ją pisarze bardzo chętnie rozmawiali i podpisywali książki swoim czytelnikom. Antykwariuszy odwiedziło sporo stałych, ale także nowych klientów, co sprawiło, że pod koniec dnia byli bardzo zadowoleni z ilości sprzedanych książek.